Cześć, witam Papa's Bakeria To Go, odcinek pięćdziesiąt pięć, cztery, pięćdziesiąt cztery. Mamy kolejne zamówienie z gwiazdeczką, zostały nam trzy bez. Dobra, to proponuję teraz Orchard Tart. Jak pamiętacie, w starszej wersji Bakery jest tu dwanaście wiśni, a w Bakery To Go nie ma, nie da się tylu ułożyć, więc jest ich tylko osiem. Dobra, można zacząć. Można się spodziewać, że po tym dniu będzie rank trzydziesty pierwszy, koniec naszego festiwalu Big Top, znaczy to jest karnawał w zasadzie, koniec tego karnawału i początek e, lata. Możliwe, że ch-, chyba lato będzie, nie? No w sumie może być lato, bo poprzednie było Easter, teraz jest to. No to będzie teraz jakieś coś z lata. A jak coś z lata, no to wiadomo, który holiday jest letni. Summer Luau. I chyba to będzie holiday następny. To się wszystko okaże po zakończeniu dnia pięćdziesiątego czwartego, który dopiero co rozpoczęliśmy. W siódmym dniu naszego maratonu przed wami jeszcze będą dwa odcineczki oprócz tego. Julep, Jabłko i wiśnie. Zaczynając od wiśni. Okej, teraz tak, ponownie wiś, wiśnie i jabłko. Robimy drugi zestaw specjalny. O, Lizel. Następne zamówienie specjalne. Limonka. No dobra, niech to się, niech to się grzeje. Dobra. Yy, teraz to. I wiatraczek. Poprzedni dzień nam naprawdę szybko poszedł. Bo dla Bakera to w ogóle długa nie jest. Każdy dzień idzie szybko. Uff.
Ok, jedno ciasto i teraz drugie. Chcę je wyprzedzić, chcę wyprzedzić drugi Orchard Tart, żeby no na pewno nie był trzeci. Jak już to może być czwarty. Już jest dobrze przyspieszone. Teraz czekoladki na zewnątrz. Bo teraz widzę, że jest tyle kombinacji, że trzeba uważać, co gdzie jest. Bo było coś w środku, a coś na zewnątrz. No, taka kombinacja tu miała miejsce. Uff. Bardzo dobrze, że akurat to ciasto ma zaczerpnięty składnik z poprzedniego, czyli nie musiałem nic szukać. Pierwszego nie musiałem szukać, a śliwka była zaraz obok. Ok, sezamik nałożony. Teraz już mogę, teraz już mogę Orchard Tarta wyłożyć do wydawania. Ok, jeszcze słonik. Słonik, ok. Zamówienie Draxona. osiem wiśni. No, Cherisa. No, już, już, już ok. Będzie Orchard Tart dla Cherisy. Akurat jest gotowy po zamówieniu trzecim. Najpierw Julep, potem Cherisa dostanie to wiśniowe zamówienie. Ok, czyli pistacje. Ok, pistacje. Mogę closerowi przygotować. A closer dzisiaj? Eee, Queen, Queen, nie? No, Queen. Czyli wiśnia, truskawka i brownie. Albo bardziej pre-, piernik. I tu śmietana była. Tu była śmietana. Ok, i teraz tak. Słoniki. Dobrze, że nie nakładam, nie nakłada mi się, powiedzmy, dziewiąty na tym kółeczku słonik. No. Coś nie wyszło z build. Mamy Cremeo Cheesecake.
I mamy zamówienie Edny. Pianki. Ok. Śmietana czekoladowa, dobra. No ale nie w czarnej yy, foremce, tylko w brązowej. Brązowa foremka tu była, więc taką oto wyszukałem, wybrałem i użyłem. Dobra. Orchard Tart. No, Cherisa. Perfekt. Dwa bilety więcej. No, Queen. Twoje zamówienie będzie przed szóstym, teraz czas na czwarte. A czwarty był Deano. Już? Dobra, bierzemy. No, Deano. Czekolada. O, coś tu nie wyszło. Taki dodatkowy taki dodatek. I w zasadzie ani trochę tego nie przypomina. Znaczy to nie było dla, to nie jest dla Queen. To miało być... No, no właśnie, to miało być dla Queen, a dekorowanie wyszło tak jak dla Edny. Czyli trzeba jeszcze raz zamówienie dla Queen zrobić. No, teraz będzie dobrze. To zamawiała akurat... Takie połączenie czekolady i orzeszków zamawiała nie Queen, tylko Edna. Dlatego też trzeba szybko to poprawić. No, Edna. Nie ma perfekta, ale to nie problem. Będzie jeszcze jedno zamówienie, trzeba je przyspieszyć. Jeszcze dwa odcineczki z Bakery to Go.
Okej. Wata cukrowa. Czekolad-, czekoladki. No i to dla Queen. Nie ma perfekta. Koniec pięćdziesiątego czwartego dnia i być może koniec karnawału. Okej, jedno build nam nie wyszło. No, rank będzie, bo było osiemset, a mamy dziewięćset. Niczys mess, dobra. Czyli tak, papryczka. Obok kija do baseballa. Ciasteczko na dole. Kwaśna śmietana. Papryczka obok kwaśnej śmietany. Pomidor i pisak. Pisak obok gitary, a pomidor na, na gitarze. Okej. Do zobaczenia w odcinkach następnych. Już dzisiaj dwóch ostatnich. No i dokładnie, Summer Luau się zaczyna. Cześć!